Wejherowskie szkoły i przedszkola są gotowe na przyjęcie ukraińskich dzieci do swoich placówek. W szkole podstawowej numer jedenaście w Wejherowie swoje miejsce przy szkolnych ławkach znalazło już osiemnaścioro dzieci zza wschodniej granicy.
My zapisujemy na razie do e, poszczególnych klas. Czy te dzieci tutaj zostaną? Trudno powiedzieć, bo na przykład dzieci, które przyszły w ubiegłym tygodniu, już dzisiaj wyjechały dwoje do Łodzi. Osoby, które dzisiaj miały przyjść do klas pierwszych, takie maluszki, okazuje się, że tak boją się rozłąki z rodzicami, że być może dopiero w poniedziałek będą te dzieci gotowe psychicznie rozłączyć się z rodzicami i wejść w nowe środowisko. Sytuacje są tak dramatyczne, że my nie, nie możemy pozostać obojętni. Cała społeczność szkolna, nauczyciele, dzieci, rodzice, wszyscy włączyli się w aktywną pomoc.
Cała społeczność szkolna przyjmuje nowych uczniów z wielką troską i empatią. Na terenie placówki cały czas trwają zbiórki najpotrzebniejszych rzeczy, które mają ułatwić dzieciom wyjątkowo trudny start w nowej rzeczywistości.
I to są też zbiórki wewnątrz jakichś zespołów klasowych, bo na przykład wczoraj w jednej z klas pierwszych okazało się, że ma przyjść dwoje dzieci i już dzisiaj czekają na nich tornistry, wszystkie przybory, zeszyty, łącznie z pudełkami do śniadania. I to jest życzliwość rodziców, ich zaangażowanie, wrażliwość. Bardzo się cieszę, że uczestniczą w tym też dzieci, które uczą się empatii.
Przypomnijmy, że zgodnie z decyzją Ministerstwa Edukacji i Nauki każda szkoła podstawowa z rejonu, w którym dana rodzina mieszka, ma obowiązek przyjąć ukraińskie dziecko pod swoją opiekę. Pozostałe szkoły podstawowe i szkoły ponadpodstawowe również mogą przyjmować dzieci i młodzież w miarę posiadania wolnych miejsc. Decyzję o przyjęciu podejmuje dyrektor placówki.